Stąd pomysł na pasiekę wędrowną, bo na początku podczepiałeś do ciągnika te przyczepy, te wozy, barakowozy z pszczołami, które były w środku, no i przewoziłeś na pożytki.
Tak. Tak. No.
Ale potem trochę niewygodne się to zrobiło, bo tam było gorąco, wolno się jechało, jak 60 uli mówisz, że się wiozło, to tyle samo to my Fordem z przyczepą przewozili.
Tak. Tak jest. W pewnym momencie, jak mnie samochód rozbujał, to potrafiłem usnąć za kierownicą. Były takie sytuacje, <clears throat> że budził mnie, miałem spał.
Paweł zazwyczaj, siedzący obok, który krzyczał: tato! Tato!
Mało tego, jak ja sam jechałem, to budził mnie fotoradar.
No, napchałem się tego samochodu ogromnej ilości. 5 rano rozładowane ule, pamiętam. Wszystko super poszło gładko, elegancko, rozstawione ule. Chcemy wyjechać, a samochód stoi i 3 godziny wydostawania się, wykopywania, odczepiania przyczepy, wypychania, potem ściągania przyczepy na twarde i...
A to nie da.
No, kiedyś to były czasy. No a teraz samym samochodem ciężarowym, z HDS-em na raz, samym samochodem przewozi się 180 uli.
No proszę.
I ładuje się to w 2,5-3 godziny i jedzie się normalną prędkością 90 na godzinę. No, postęp jest naprawdę, patrząc po tym, co kiedyś robiliśmy, to że 120 uli przewoziliśmy w 5 osób na 2 samochody i 2 przyczepy, bo takie jeszcze pamiętam czasy, jak ja woziłem.
No było tak.
I trzeba było się nakopać, nanosić, naustawiać, napoziomować.
Było tak. Tak.
Tak teraz wszystko robi maszyna, 2 osoby, jeden wkłada widło, drugi steruje HDS-em. No i tylko odległość jest niekomfortowa, no i praca w nocy. A do tego jeszcze można podczepić przyczepę, na której można zmieścić również pokaźną ilość, bo około 100 uli. Więc transporty teraz są naprawdę pokaźne i ogromne i wygodne.